Tam wcześniej była droga równoległa do tej. No i Cweluch tam na długich stoi. No, w polach. Widział, że jadę ja, no to stał na długich, kurwa. Dlatego stał, nie jechał, bo się bał, że się bycze jaja mu w głowie, kurde, gdzie, kurde, zluzują. No i chuj wie, sam by nie wiedział, co go by pierdolło w łeb, nie? Tak to stanął i widział, że na GPS-ie, że to ja jadę, no to jestem koło znaku Cweluchy pod mostem. Jeden na bombie, drugi chyba traktorem. Naj, naj, na, na, naj, na, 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 naj, naj, na, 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 na. I cyk, pyk. Ciągną się. 03232, Cweluchy JM12. Pierdolło, jebło coś w łeb, kurwa. Bycze jaja się zluzowały i może jak jechał do przodu, do tyłu wrzucił, bo się traktor wjebał w dziurę. Różnie mogło być. No i chuj, nie? No i zjebał, spierdoliło się coś. Tak jak widać, centralnie byłem koło znaku, Cweluchy wyjeżdżają. To już na każdym nagraniu to jest. Na dukcie, co dukt przechodzi, Cweluch wyjeżdża. Siedlec. 11528. Cweluchy! Zakręt to Cweluchy. 9A, 91.
Źle jedzie, to ja pierdolę. Mgła się robi. No, cweluchy, ten jest drugi, tamten był pierwszy. Gdzie ta droga jest, kurwa, bo nawet nie widać.